Witajcie, witajcie. Witam Was ze świata wędkarstwa muchowego. Patrzcie, co tutaj mam. Wędka muchowa. Będę próbować dzisiaj złowić pstrąga na muchę. A że wybitnym specjalistą w tej dziedzinie nie jestem, no to może być z tym różnie. Zobaczymy. Popróbuję. Będę łowił nimfą. Długa wędka trzy trzydzieści. Do tego oczywiście kołowrotek, linka muchowa, kawałek e, żyłki, bo to będzie metoda żyłkowa. No i przypon do łowienia. Jak to wyjdzie, co się uda złowić, zobaczymy. Dobra, rozpoczynamy te nasze nierówne zmagania z wędką muchową. Tam powyżej łowi jeden z najlepszych zawodników w Polsce, Darek Rdzewiały. Do niego się nie mogę w żaden sposób porównywać, a już w tej metodzie to już szczególnie. Ale spróbujemy tu pochodzić po tych skałach, zobaczymy, co się wykmini. Siedzi! Ładne branie. Nie za mały, nie za duży. I w siatce. Patrzcie tutaj, zaraz wam pokażę tego pstrąga złowionego na muchę, a właściwie na nimfę. To jest szok. Patrzcie, jaki piękny. Śliczna ryba. Widzicie go? O, tutaj jest. Tutaj. Złapany na bezzadziorka. Ech, już się wypiął. Jeszcze go wam pokażę, bo wpadł do siatki normalnie. Szedłem tylko za kamień i patrzcie, plum. No łowię w tych zwolnieniach nurtowych, no bo mi tak jest wygodniej, nie ma co ukrywać. Dobra, idziemy dalej. Rybka złowiona. O, jest, jest następny. Widziałem, jak wziął. O, ładny. Ładna ryba. Widzicie go? Jak walczy. Widziałem, jak wyszedł do muchy. To jest duży pstrąg, słuchajcie. Widzieliście spinningistę z mu na muchę? Patrzcie, tak spinningiści łowią na muchę. Właśnie tak. Dobra mucha i dobra ryba. Fajna ryba, taka na pewno czterdzieści plus. Muszę go przytrzymać. Zobaczymy, czy się go uda wylądować. Wyszedł mi z tego dołka tutaj.
O i wpadł do kosza. Gruba ryba. Gruba ryba, patrzcie tutaj. No taka ryba koło pięćdziesięciu, słuchajcie. Czyli samiec na pijaweczkę. Popatrzcie. Widzicie go? Jaka piękna sztuka? Śliczna ryba. No to co? Patrzcie tutaj, jak popłynął. Fajne te pstrągi tutaj. Jeden dobry, taki dość duży. Jest, jest. O, ale ryba. Uhuhu, ale ryba, ale rybsko. Ale rybsko, moi drodzy, jaka ryba, jaka ryba, ale walnął. Prowadziłem muchę do góry, ale ten jest duży. Ten jest duży, moi drodzy, słuchajcie, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje na muchówce, a ja tak nie umiem, ja tak nie umiem. <laughs> Poczekajcie, rozkręcę hamulec, bo to jest dobra ryba. To jest taka ryba koło pięćdziesięciu. Nie wozi tutaj lewo, prawo. Oj, będzie z nią zabawy. Oj, będzie, będzie. Ładna ryba. Nie przewiązałem muchy, trochę się boję. Ale ma, ale walnął teraz. Teraz. Teraz chodzi sobie tutaj, ale jest zajebisty, słuchajcie, duży. Na razie nie mogę go w ogóle podnieść. Mam nadzieję, że się uda go wyholować, bo chciałbym go wam koniecznie, ale to koniecznie pokazać. To nie chodzi już <laughs> i zdjęcie jakby się udało, ale by było. Czekajcie, bo jest gdzieś tutaj koło mnie. A idzie do góry. On w ogóle idzie do góry. Poszedł do góry. Duża ryba, duża. Schodzi, schodzi, schodzi. Ale leci. <laughs> Ale polas. Duży. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje, co się dzieje, kurwa. Ale szaleje. Szaleje, masakrycznie. Trzeba go szybko ściągnąć.
Mam nadzieję, że nie spłynie za nisko. O dobra, wrócił w to samo miejsce, skąd wyszedł. Duży, jest duży, bardzo duży, słuchajcie. Na muchówce jest bardzo duży. Taki koło pięćdziesięciu myślę jest. Ale leci dalej, poszedł na dół. Poszedł na dół. Dobra, jest, powoli wychodzi, powoli, widzę, jest już lepszy. Jest już do wyjęcia powoli. Już powoli jest gotowy. Uh! <laughs> Zajebisty, patrzcie na niego. Piękny pstrąg. Nie będę mu robił zdjęcia, słuchajcie, może gdzieś później coś z kadru się wyleci. Zobaczymy, zrobię parę zdjęć po prostu Dunajca na miniaturkę. Na pijaweczkę znowu ten duży wziął. Zaraz go wam pokażę, tylko spróbuję go odczepić. Oczywiście wszystko wyplątane na dziesiątą stronę. Taki pstrąg. Widzicie go? No może nie ma pięćdziesięciu, ale piękna ryba, dzika. Patrzcie, co z nią zrobię. Rośnij! Bądź siedemdziesiątakiem. Muszę cofnąć, bo tutaj, tutaj mogą być ryby w ogóle tam. Ja jakbym był pstrągiem, to stałbym właśnie tam. Tu jest takie klasyczne miejsce, słuchajcie, w cieniu. I ta woda nie jest wcale tam płytka, także może się tam jakaś ryba ustawić. Ale tak próbujemy, bo tam nie ma jakiegoś wielkiego nurtu. Jest, mówiłem wam, że będzie i to dobra ryba jest. Uh. Wyprowadzimy go. Mówiłem, że będzie tam stał w cieniu. Moment.
No, zabawa jest przednia, słuchajcie. Piękna ryba znowu. Nacięcie było dobre. Próbujemy poprowadzić. Widzicie, jest cały czas tutaj przede mną. Stoję w rozkroku szeroko. Popłynął na dół teraz. U, u, u. Moment, moment, dobra. Wyszedł z tego cienia. To jest klasyczne miejsce o tej porze dnia, bo słuchajcie, jest naprawdę praktycznie po południu, jest bardzo ciepło dzisiaj. To jest taki jeden z pierwszych dni ciepłych. I po prostu... Moment, moment, bo tutaj poszedł do powierzchni, nie chcę go mieć przy powierzchni. Ciężko jest po prostu je scholować, bo tu duże ryby są. Zobaczymy, może wyjdzie teraz. Okej. Jest na skoczku, widzę. Dobra, będziemy go mieć zaraz w podbieraku. A jeszcze nie, nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. O, jest. Przełożony, kolejny. Mamy go. I teraz powiem wam w kilku słowach, jak to wygląda. Ładna ryba. I to taka, jak lubię, czyli z tych dzikich. Moment, moment. No taki. Taki. Zobaczcie. Piękna ryba. Tutaj, zobaczcie, z tego cienia właśnie przed nami. I popatrzcie, teraz szybko go wypuszczam do wody. Bez robienia zdjęć. Dzisiaj będzie mam musieć wam wystarczyć zdjęcie najprawdopodobniej Dunajca, bo nie będę tutaj robił zdjęć. Ale wyszedł z tego cienia, co mnie bardzo cieszy. Teraz słuchajcie, oczywiście standardowo to samo, czyli próbujemy się... O, udało się! Takie szybkie wyplątanie jeszcze nam dzisiaj się nie udało. Dobra, zobaczymy jeszcze tam. Tutaj się fajnie, szybko udało go scholować. On nie był taki olbrzymi jak ten wcześniejszy, ale to była taka piękna, równa ryba. Taka... O, moment. Jest, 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 jest. Mówiłem, że tam będą w tym cieniu. Mówiłem, że tam będą w tym cieniu. Musiały tam być. Ten nie jest taki duży, więc myślę, że szybko go spróbujemy załatwić.
Moment, bierzemy go do podbieraka. To nie jest jakiś tam nie wiadomo jaki, a szkoda go. Dobra, poszedł na dół. Walczy skurczybyk. Nie mogę mu dać. Wezmę go powyżej siebie i wjedzie mi do podbieraka. Dobra, jest. Kolejna ryba. <laughs> Może zrobimy taki tytuł spinningista, który został muszkarzem. Odczepił się już. Patrzcie tutaj. Tu wam pokażę. Przez wędkę muchową tym razem. Piękny pstrąg. O. Dobra, szybko wypuszczamy i do wody. Siad. I łowimy kolejnego. Póki biorą. Jest, jest, jest. O! Jest kolejny. Holujemy rybę. Widzę, że już wzięła na pijawkę. Widzicie go? Czy do góry. Próbujemy go schować do podbieraka, bo już nie jest taki silny chyba. A! Dobra, mamy go w podbieraku. Już mi tu ucieka. Taki. Piękna ryba. Szybko go wypuszczam. Kluczem było przejście na drugą stronę. O, jest, jest, jest. A, spadł. Ojajajajaj. Spadł, widzieliście na pewno. Trochę się go nie spodziewałem tego od razu. <laughs> No ale dobra, jak biorą, to biorą. Łowimy dalej. Ten był niewielki, słuchajcie. Wyjąłem już fajną rybę z tego miejsca. No i dobra, lecimy z tematem. To będzie jeden z nielicznych, jak nie jedyny odcinek, jak nie należy łowić na muchę. Ale jak widać w moim wykonaniu, nawet jak jest, <laughs> jak nie należy, jest dość skuteczne tym razem.
Dobra, słuchajcie. Wyłączyłem kamerę i mam następnego. Jakiegoś baby fisha. Zaraz wam go pokażę. Zaraz zobaczymy, na co wziął, bo sam jestem ciekaw. Proszę was bardzo. Baby fish, taki dla wody. Dobra, nie włączyłem. Się tak gadam i gadam, a się okazało, że to wyłączone. Dobra, mam kolejną rybę. Ładny. Taki trzydzieści parę, pięć, myślę. No nie mogę go wyjąć, coś się wyplątał. O dobra, jest, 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 jest. Tak, taka ryba. No. Oczywiście standardowo wszystko poplątane. Muchowe łowienie to nie dla mnie. Dobra, spróbujemy jeszcze chwilę i powoli będziemy kończyć, bo ryb nałowiłem się już ho, ho i jeszcze trochę. Wczoraj łowiłem na zawodach, na mistrzostwach okręgu spinningowych. To były dla mnie ważne zawody, więc dlatego nie nagrywałem stamtąd żadnego odcinka i pewnie zobaczycie go u Kuby na kanale. Natomiast dzisiaj są zawody okręgowe, ale ja tak, jak widzicie, <laughs> łowię tutaj towarzysko, bez żadnych... Znowu bym się wykąpał. Bez żadnej spiny, bez miarek. Łożę tych ryb po prostu i tyle. Nie robiłem też zdjęć tym rybom, bez sensu, słuchajcie. Dzisiaj jest dla mnie dzień odpoczynku, więc po prostu sobie łowię.
Ach, dwa fajne złowiłem, właściwie trzy fajne pstrągi. Reszta to takie zabawowe, rzekłbym, no ale jest ich tutaj ho, ho, jeszcze troszeczkę. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ale dzisiaj nie chodzi o ściganie, dzisiaj chodzi o to, żeby się dobrze pobawić. I to się udało, jak widzieliście, bo tych rybek było całkiem, ale to całkiem sporo. Na trochę ponad dwie godziny łowienia, szczerze powiedziawszy. Także jeszcze sobie tam gdzieś pogadamy na jakimś kamieniu. I to będzie chyba na tyle dzisiejszego łowienia. W każdym razie udowodniłem, że spinningista raz na jakiś czas może być muszkarzem, może pewnie też fiderowcem, ale nie wolno też popadać w stereotypy. Natomiast najważniejsze, że, że została zachowany główny gatunek ryby, czyli pstrągi. Łowiliśmy dzisiaj pstrągi i to się udało. Nie chce mi się już wracać w to miejsce, gdzie te ryby są, bo one po prostu są tam w tym prądzie, tam przez na górze. Jest ich tam naprawdę całkiem sporo. Ale dobra, spróbuję jeszcze tutaj chwilę. Jeszcze mam jedną rybę. Kolejną. Musimy ją szybko odczepić, bo jest malutka. Pijaweczka dzisiaj robi robotę, że hej. Chyba uciekł. Nie ma go w siatce? Nie ma. I bardzo dobrze. Najgorsze to jest to plątanie się tych much po prostu w siatce. Nie ma gorszej rzeczy. Generalnie tak to jakoś sobie daje radę, jak widać. Z holowaniem, z samym zacinaniem i w ogóle. Najważniejsze, że, że biorą po prostu. Najważniejsze, że po prostu biorą. Nie za wielkie, ale są. Cały czas coś tam skubie.
Sobie stukają, ale trudne to łowienie między tymi skałami, to chodzenie jest najbardziej uciążliwe, szczerze powiedziawszy. Jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Kolejny. No jest ich tutaj nieskończona ilość, rzekłbym. Ok. Poćwiczymy sobie holowanie. Teraz wam pokażę. No taki bejbuś. Dwadzieścia kilka centymetrów, ale jest na pewno miarowy. Dobra, ciap. Zobaczymy teraz, jak szybko to wypniemy teraz z tego podbieraka. To jest zawsze najgorsze niestety. Jest to... <laughs> Ośmielę się powiedzieć, że łatwiej złowić rybę niż wyplątać muchy z podbieraka. Mam rybę. Mało. Nie za dużo, ale wzięła. Taki bejbuś, słuchajcie. Ale wziął. Patrzcie tutaj. Takie maleństwo. O! Maleństwo.
Fajna woda tutaj jest, gruba taka. Sobie idę po tych skałach. Skały są sakramenckie. Wlazła mi teraz noga właśnie to między skały. A, miałem branie. Było branie. Nie, są. Dobra. Są. Myślałem, że coś urwał, ale strzał był taki mocny. Teraz czułem, jak stukał. <laughs> Taki był tyk, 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 tyk i nie wziął. Zobaczymy, czy powtórzę. Myślałem, że go szybciej wyciągnę, ale widzę, że walczy mocno. Chyba dobra ryba jest. Poczekamy, czy aż wyjdzie. Musimy go wyciągnąć nad siebie. Nie jest bardzo duży, ale strasznie wojowniczy. Nie wiem, czy gdzieś tam nie jest jakoś bokiem. Nie. Dobrze siedzi, ale taki wojownik. Może nawet bez podbieraka, co? No, spróbujemy bez podbieraka, bo to szkoda. Szkoda, tak. Taki. Taki.
Pozwólcie, że nagramy zakończenie. Chyba udowodniłem, że czasami spinningista może zostać muszkarzem. Przynajmniej na ten jeden dzień. I to właśnie był ten jeden dzień, kiedy przeistoczyłem się w takiego spinningistę. No i próbowałem sobie e, złowić pstrąga. Jak widzieliście, udało się złowić ich, ich nawet sporo, szczerze powiedziawszy. Były dwie piękne ryby, z czego jedna niesamowicie, ale to niesamowicie waleczna. E, to był naprawdę dobry czas. Dobre kilka godzin, złowiłem tu kilka pięknych ryb. Także czasami pamiętajcie, że jeżeli nawet jesteście ortodoksyjnymi spinningistami, to czasami warto chociaż na jeden dzień zmienić przyzwyczajenia. No i choćby tak jak dzisiaj, powędkować na muchę, tak jak ja. Także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i cześć!